A więc w termosie metalowym znajdował się skroplony azot. Ciekły azot inaczej mówimy. Ja specjalnie mówię skroplony, bo kiedyś dla takich młodych ludzi mówiłam ciekły azot, a oni rozumieli. Te rureczki miały temperaturę pokojową. A więc jak włożyliśmy rureczki o temperaturze plus 18 czy tam plus 20 stopni do azotu, to ten azot zaczął intensywnie wrzeć, ponieważ rurki się oziębiały. Oddawały swoje ciepło azotowi, a więc on zaczął najpierw wrzeć, później parować i my ten efekt widzieliśmy taki. Powolutku. To jest bardzo ładne włókno. Oczywiście do 220 V nie będę tutaj doprowadzać, bo taka jasność by nam tutaj zdecydowanie przeszkadzała. Lampy żarowe, bo tak nazywamy te lampy, to są żarzące się włókna umieszczone w bańce szklanej, z której odpompowano powietrze. Chodzi o to, żeby tam nie było tlenu, gdyż to podgrzane włókno bardzo szybko by się utleniło i taka lampa żarowa zostałaby zniszczona. Też tak świeci nieciekawie. Ale trochę łatwiej. Świeci Prawda? Składników atmosfery. No tu świeci tak sobie. Po raz pierwszy uruchomiony równo 50 lat temu. Uwidocznione, ale wewnątrz jest pręt rubinowy, który ma kolor taki blado-różowy. Rubin taki kopalny, rubin jubilerski. I dlatego układ trafił do taką właśnie Tak więc są to jeszcze jedne źródła światła, pomieszczenie oświetlone jednobarwnym źródłem światła byłoby bardzo nieciekawe. My świat widzimy kolorowo, pomieszczenia. Umieszczamy diody w azocie i gasną, prawda? Diody gasną. Dziwne, właśnie, dziwne.
No i pytanie do Was, czy to się coś teraz stanie?
Świecą chyba jednak rzeczywiście coraz jaśniej. Musimy tutaj do tego dużego zbiornika nalać jeszcze trochę azotu. Bardzo słabo świeci. To jest obwód elektryczny składający się z transformatora, żarówki, a pomiędzy transformatorem i żarówką jest dodatkowo włączony opór. Opór z drutu ohmowego, z drutu z przewodnika. I teraz ten przewodnik będzie...
No, to zagadka dla młodych.
Lepiej przewodzi prąd w
No.
I świeci?
temperaturze.
Faktycznie świeci pięknie.
Opór się zmniejszył.
O właśnie, opór się zmniejszył.
Kto to powiedział? Kto to powiedział?
No jak pieniążek może tą żarówkę umieszczę w ciekłym azocie, zanim ją podłączę. O, proszę bardzo. I zapalam. Żarówka świeci w ciekłym azocie.
O, czy coś tutaj będzie widać?
Czy widać, że tutaj jest taka stróżka? A zobaczcie, ja tą stróżkę, to jest bardzo silny magnes. Ja tą stróżkę przyciągam. O, żeby mnie nie parzyło. Ja tą stróżkę przyciągam magnesem. Zobaczcie, ona po tym magnesie leci, tylko mnie parzy. <laughs> Parzy mnie azot, nie? Widzicie? <laughs> Co to jest? Co to jest? Tlen. Kolega powiedział jako pierwszy. Ale przekonajmy się, co ta ciecz, która kapie, tam z tego ostrza robi z tym. No po prostu to się pali jak przeciąg, prawda?
Zwykły węgiel drzewny.
No właśnie.
Teraz to się tak tylko klika, ale
A teraz to się po prostu tli, bo to jest wata po prostu i trochę węgla drzewnego. Zobaczcie, tu się natychmiast...
bardzo się pisze w tym momencie. No, balonik już taki trochę się zrobił obladnięty. Już się nie trzyma.
Ciecz podobna do skroplonego azotu. Taka sama. Teraz...
Nie, jeszcze nie.
Para wodna natychmiast odparowuje. Woda natychmiast odparowuje, tworzy parę wodną, ale para wodna jest niewidoczna w powietrzu, prawda? To już jest przesycone powietrze. Właściwie są takie malutkie kropelki wody zawieszone w powietrzu.
Ale już się tutaj.
Każdy sobie może taki znowu w domu zrobić. To nic nie kosztuje.
Tak, no tutaj kosztuje, bo musimy w lodówce móc wytworzyć, musimy zagotować wodę, także u nas kosztuje, ale na przykład w kabinie statku kosmicznego to już naprawdę nie kosztuje. Bo
Zauważcie, ono jest bardzo skupione, prawda? W jednym miejscu. Świetnie.